Witam w kolejnym filmie. W dzisiejszym nagraniu pokażę Wam, jak przygotować taką prostą pisankę, ale żeby to zrobić, zachęcam, aby pobrać bezpłatne stemple, które umieściłam tutaj w opisie do tego filmu, bo właśnie będziemy z nich korzystać i w bardzo szybki, prosty sposób przygotujemy właśnie taką ilustrację. Masz tutaj trzy stemple, to jest jajo, to są kwiatki, którymi przyozdobimy to jajo, naniesiemy wstążkę oraz tutaj jest tekstura, to jest akurat ołówek grafitowy, który jest standardowym ołówkiem Procreate, ale domieściłam go, do, dołożyłam go tutaj do tego linku, aby każdy od razu mógł wystartować, a nie szukał, nie klikał, gdzie, gdzie te pędzle są ukryte. Więc kliknij tutaj w opis do filmu, pobierz sobie te pędzle i zaraz będziemy tworzyć taką pisankę. A jeżeli chodzi o same funkcje Procreate, dzisiaj pokażę, jak korzystać z maskowania, z funkcji maski. Wykorzystamy tutaj blokadę kanału alfa, jak również maskę przycinającą, więc będzie, będą trzy, trzy opcje masek i, i jak z nich korzystać. Zapraszam. Dobrze, mam nadzieję, że pędzle i stemple zostały już pobrane. One automatycznie tutaj zapiszą się jako, jako biblioteka pędzli z opisem Wielkanoc. Jest taka pisanka i tutaj mamy trzy stemple, które przygotowałam. Tutaj zaraz pokażę, to jest jajo. Tu możemy, możemy je sobie powiększyć. Jajo, tak, możesz kilka pisanek zrobić, różnie je pokolorować. Później mamy tutaj kwiatki. Zmienię szybciutko kolor. Tak, tak to wygląda. Oraz wstążka. To są te trzy stemple, które też możemy, mm, które, które możemy tutaj, e, będziemy wykorzystywać je w tym projekcie. Oraz ołówek grafitowy, on jest oryginalnym e, e, pędzlem tutaj z, Procre- z Procreate, ale go da, dodałam go tutaj do tej, do tej biblioteki, żeby szybciutko właśnie tutaj działać w tym, e, w tym projekcie, a nie szukać e, tych pędzli, bo jeżeli ktoś nie jest obeznany, to, no to po prostu dużo czasu traci na szukanie. Dobrze, no to startujemy. Ja sobie dołożę teraz nową przestrzeń roboczą tutaj w górnym prawym rogu plusikiem. Może zrobię kwadrat teraz. Niech to będzie kwadrat. Teraz wybiorę sobie jakiś, um, jakiś ładny kolor, coś pod pisankę. To będzie akurat tutaj coś w, coś w kolorze takiego um, jasnego pomarańczu. Pomarańczy. I teraz wejdę w moje stemple wielkanocne i tutaj wybiorę pisankę, czyli jajo. I tutaj możesz sobie sprawdzić, jakiej wielkości jest to jajo. Tak, trochę za małe dla nas tutaj będzie takie. Może być ciut większe jeszcze. Takie jest akurat idealne. Oczywiście wielkość tego jaja możesz jeszcze tutaj dopasować, wchodząc w, tutaj w strzałeczkę i zwiększając, zmniejszając. Jednak nie polecam tego, W tym wypadku lepiej już sobie to ustawić na samym początku. Wielkość wtedy, wtedy to będzie o wiele lepiej zeskalowane i się nie zrobi pikseloza. Dobrze, teraz sobie przeniosę tylko tym narzędziem przesuwania, tak, tak wypośrodkuję. Tutaj nie chodzi o jakieś idealne rozmiary. Dobrze, tutaj mam teraz warstwę pisankową. Dokładam sobie kolejną warstwę plusikiem w prawym górnym rogu i teraz wybieram ym, wstążkę. I teraz wybiorę inny kolor. Wstążka tutaj niech będzie coś w tych kolorach, coś takiego, tak. I teraz też sprawdzam mniej więcej, jaki to jest rozmiar. Za mała. Ta jest za duża. Tak, ok, mniej więcej. To jest trochę za mała. Tutaj jest prawie idealnie na tej wysokości. Dobrze. Na tej wysokości prawie idealnie. I teraz przejdziemy sobie w funkcję upłynniania. Tutaj jest w lewym górnym rogu funkcja czarodziejskiej różdżki, jak tak na to mówię. I tutaj jest funkcja upłynniania. I tutaj mamy wypychanie. I w tym wypadku, tutaj akurat mam na czterdzieści jeden procent ustawione. W tym wypadku możemy sobie tutaj lekko poprzesuwać, jeżeli coś nam nie do końca pasuje. Tutaj, no wiadomo, tutaj ten rozmiar nie jest idealny. Mm. Ale ewentualnie można to właśnie w ten sposób tutaj lekko dopasować. I co tu w tym miejscu też troszeczkę. I może tutaj e, tę część, e, tutaj chodzi mi o tą, też troszeczkę rozwinę jeszcze. Tutaj. I myślę, że całkiem fajnie to już wygląda. Wyłączę sobie. Dobrze. E, teraz wypełnię to kolorem. O, tutaj widać, że jest tak minimalnie niepokryte. Chociaż nie, jak ja tutaj wypełnię to kolorem, to to zakryję. O, to nie trzeba. Chciałam jeszcze upłynnić, ale to nam wystarczy w tym wypadku. Tak.
Tak to się przedstawia. Tutaj oczywiście te elementy nam nie pasują do końca, dlatego teraz skorzystamy z maski. Na tą warstwę, na której jest ta wstążka, dodamy maskę. Klikamy w to, żeby, było, żeby warstwa była aktywna i szukam maski. Maska. Automatycznie dochodzi tutaj kolejna warstwa, która jest maską i tutaj bardzo, bardzo ważny kolor czarny. Musi być to kolor czarny, bo będziemy maskować, ukrywać pojedyncze elementy. Ja tutaj sobie skorzystam z pędzla Monoline, bo to jest taki zwykły, kryjący pędzel. I teraz o co chodzi w tej masce? Teraz zacznę usuwać tutaj te elementy, które nie są mi potrzebne. I maska ma to do siebie, że ona nie działa destrukcyjnie. Ona tylko przykrywa nam elementy, które nie mają być w tym momencie widoczne. Moglibyśmy tutaj skorzystać z gumki i to wymazać, ale wtedy uszkodziliby, uszkodzilibyśmy naszą ilustrację, a nie chcemy tutaj tego robić. Teraz to pokażę, jak to będzie wyglądało, ale najpierw jeszcze sobie tutaj zamaskuję. Tak. Trochę większy pędzel, żeby to szybciej poszło. A w tych mniejszych zakamarkach oczywiście troszeczkę mniejszy, żeby, żeby nie wymazać zbyt wiele. Tutaj jeszcze będziemy dokładać teksturę, więc się nie przejmuj, jeżeli gdzieś w którymś miejscu um, leciutko wyjedziesz. Tak to teraz wygląda. I teraz y, wejdziemy sobie w warstwy i zobacz, co się zadziało. Tutaj na tej warstwie, gdzie dołożyłam maskę, pojawiły się takie czarne bazgrołki. To są dokładnie te miejsca, w których my zamaskowaliśmy elementy tej wstążki. Jeżeli wyłączę tą, tą warstwę maski, mam dalej mój pierwotny projekt, mój, moją pierwotną wstążkę, mogę, mogę ją jeszcze modyfikować. Nie jest ona wymazana, zniekształcona. To znaczy, jeżeli chcesz powrócić do tego projektu ponownie i go jeszcze lekko zmodyfikować, czy, czy po prostu przesunąć tą, tą warstwę z, ze wstążką, to wszystko jest możliwe, bo ta warstwa nie jest uszkodzona, tylko jest zamaskowana. Dobrze, tak to teraz wygląda. Myślę, że teraz zajmiemy się samą pisanką. Wejdziemy w pisankę i nadamy jej troszeczkę tekstury. W tym celu włączymy sobie teraz blokadę kanału alfa. Tak, to jest, jesteśmy teraz na tej, na tej warstwie z pisanką i tutaj włączymy blokadę kanału alfa. Automatycznie podświetla nam się tutaj ta warstwa, takie transparentne tło i blokada kanału alfa ma to do siebie, że możemy pracować w obrębie tej pisanki, czyli nie wyjedziemy poza nią. Dobrze, nałożymy sobie teraz troszeczkę tekstury, wchodzimy do naszych pędzli wielkanocnych i tutaj sobie wybierzemy ten ołówek dwa B grafit.
I kolor troszeczkę ciemniejszy niż ten nasz wyjściowy. Ja tutaj sobie go wybiorę. Automatycznie mi on się tutaj pojawił w prawym górnym rogu i ja chcę go troszeczkę przyciemnić, więc tutaj sobie na skali minimalnie zjadę w dół. Tutaj ten pędzel może troszeczkę o takie siedemnaście procent i zobacz, co się zadzieje. Mimo że tutaj marzę sobie tak bez większej kontroli, nie wychodzę poza obręby tej pisanki, dlatego że mam tutaj włączone blokadę kanału alfa. Tak? Tutaj zrobimy, że ta prawa strona będzie troszeczkę ciemniejsza. Tekstura może być oczywiście na całej pisance, bo jajo jak to jajo nie jest idealnie gładkie, tylko ono ma różne takie wgięcia, wygięcia w tej skorupce. Ale tutaj ta prawa strona, niech ona będzie ciut, ciut ciemniejsza. Myślę, że już jest więcej, taka lepiej to wygląda, tak? Światło spada z tej strony, więc ta strona jest ciemniejsza. Tak to wygląda. Dobrze, teraz udekorujemy tą pisankę kwiatkami. W tym celu mm, teraz możemy sobie tutaj tą blokadę kanału alfa już wyłączyć, ona nie jest nam do niczego potrzebna. Teraz dołożymy sobie kolejną warstwę plusikiem nad pisanką i tutaj włączymy maskę przycinającą, czyli mamy trzeci rodzaj maski, tych elementów tutaj, tych funkcji, które, które nam Procreate oferuje. Maska przycinająca. I tutaj pojawia się taka strzałeczka w dół, to oznacza, że wszystko, co naniesiesz w tym obszarze, będzie pojawiało się na tym obiekcie poniżej, a nie, nie będziemy wyjeżdżać poza, poza obszar. Dobrze, jaki tu kolor można by było wybrać? Może różowy, nie wiem, czy to fajnie będzie wyglądało. I teraz przejdziemy w kwiatki. Tutaj też masz możliwość wykorzystania tego stempla i zwiększenia bądź zmniejszenia tego obszaru. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, tak? Myślę, że one są trochę za ciemne. Jak będzie żółty wyglądał? O, żółty jest trochę ciekawszy. I tutaj też masz możliwość zwiększania, zmniejszania. I zobacz, mimo że klikam powyżej, powyżej obszaru pisanki, nie jest tutaj nic zamalowane, bo cały czas działamy tylko w obrębie tego naszego obiektu, który jest poniżej tej warstwy. Teraz trochę zmniejszę może. Tak. Tutaj.
Tak, tak to wygląda. I teraz mam oczywiście znowu możliwość yy, pracy na samych kwiatkach, włączając yy, blokadę kanału alfa, mogę znowu nadać tekstury tym, yy, tym, tym kwiatkom. Może wybiorę kolor taki, taki jasny, pomarańczowy i znowu wejdę w teksturę, w teksturę, czyli w, w grafit. I tutaj mam możliwość, nie, trochę za dużo, tak, nadania minimalnej tekstury tej, tym kwiatkom, tym paćkom, które są na pisance. Nie wiem, to teraz ładnie wygląda, ale troszeczkę pokazuję, tak? Jak, moż, jak można się tym zająć. Może trochę różowego jeszcze dodamy. Nie, trochę za ciemno już wychodzi. Za ciemno. Dobrze, niech to już tak zostanie. Teraz przejdziemy, pisankę może już tak zostawię samą w sobie, czyli jajo. I teraz przejdę jeszcze do, do mojej wstążki, bo tutaj chciałabym zaznaczyć te elementy, gdzie ta wstążka się zagina, żeby tutaj było troszeczkę coś ciemniejszego. Dlatego tutaj znowu włączę sobie blokadę kanału alfa, czyli będę pracować jedynie na tej wstążce. Nie będę wyjeżdżać poza nią. Automatycznie się tutaj włączyło to tło. Teraz wybiorę sobie ten kolor, który był wcześniej, ale go znowu przyciemnię. Tutaj wybieram dalej mój grafit, ołówek grafitowy. Tutaj też zwiększymy rozmiar pędzla. I tutaj delikatnie możemy najpierw tak zrobić. Nie za duży jest ten pędzel. Delikatnie tutaj, gdzie ta wstążka się kończy, tak mogę sobie najpierw orientacyjnie dorysować taką kreskę. I tutaj zacząć cieniować. Tak? I tak samo z tej strony. I cały czas zostaję w, ob- w obszarze tej wstążki, przez to, że mam włączoną blokadę kanału alfa. Nie wychodzę poza.
Tutaj możemy skorzystać jeszcze z funkcji rozmazywania, ale tutaj nie chodzi o nadanie, o wykonanie realistycznej pracy, tylko bardziej takiej ilustracji, która ma troszeczkę tekstury. Tutaj sobie mogę wejść jeszcze w różdżkę czarodziejską i rozmycie gaussowskie i lekko to przesunąć, tak? To jest ten pierwszy, pierwszy szlif. Tak to teraz wygląda. Mogę to zostawić, jeżeli mi się podoba, albo ewentualnie jeszcze troszeczkę bardziej podcieniować, jeżeli ten, nie jestem zadowolona z efektu. Ok, czyli mamy tutaj już maskę przycinającą, mamy blokadę kanału alfa, mamy maskę, więc tak naprawdę wszystkie te takie najważniejsze funkcje zostały omówione. I teraz na sam koniec tutaj możemy w tej wstążce zrobić napis Wesołych Świąt, Alleluja, Wielkanoc, cokolwiek. Możesz możesz tutaj wykorzystać pędzle, które są na przykład w kaligrafii, tutaj w bibliotece pędzli kaligrafia, bądź też rysowanie. Tak, pędzle wodne, one różnie się zachowują, ale możesz też skorzystać z gotowych fontów, czcionek, które są tutaj już w Procreate załadowane. Wchodzisz w klucz, następnie dodaj, dodaj tekst, dodaj tekst. Tutaj nam się pojawia tekst, ale wcześniej jeszcze można tutaj wybrać sobie dowolny font, jaki, z jakiego chcesz skorzystać, tak? Ten nawet ładnie wygląda. Przechodzę w klawiaturę. Mogę tutaj napisać Wielkanoc, Wielkanoc. Może inny kolor. Niech to będzie czarny. Tu chodzi tylko o sam... Czemu nie chcę pisać? Wielkanoc. Tak, tutaj mogę, mogę go nanieść. Tak wygląda, jeżeli jest prosty. Tutaj mogę to e, zrasteryzować, żeby móc e, pracować jak z, jak z obrazem. Przechodzę sobie tutaj w strzałeczkę. Tutaj mogę lekko zniekształcić. Sobie powiększę troszeczkę na przykład. Tak. No ta wstążka jest troszeczkę pod kątem, więc też to mogę lekko zmodyfikować. Wtedy to nie wygląda, jakby było tak napisane komputerowo, tylko Jakby to było lekko, jakby to było ręcznie napisane. Dobrze, więcej już nie będę tutaj poprawiać, modyfikować. Tak to się wszystko przedstawia. Mam nadzieję, że to wideo Ci się podobało. Jeżeli szukasz więcej informacji na temat Procreate, pojedynczych funkcji, poszczególnych funkcji, więcej przykładów i przede wszystkim projektów, gdzie możesz zastosować właśnie te wszystkie tutaj ukryte sztuczki, zapraszam Cię na pokład mojego kursu. Znajdziesz go też w opisie pod tym filmem. I, i co mogę powiedzieć? Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymaj się ciepło, pa pa!